Dzisiaj rozpoczynamy ten piękny miesiąc maryjny. Cudowny wizerunek Matki Bożej Wniebowziętej Dobrego Początku, który będzie ukoronowany 15 sierpnia tu w sanktuarium we Florencji koło Jurzy. Ten wizerunek przewozimy dzisiaj do Wielunia, aby tam jutro został powitany, szczególnie, to znaczy jutro dojadę do Wielunia jeszcze będąc przejazdem na modlitwie na Jasnej Górze. I moi drodzy, szczególnie dzisiaj jeszcze tak chcieliśmy, by przed tym cudownym wizerunkiem pomodlić się wspólnie. Zechcieli właśnie nasi goście z Ukrainy, te mamy, dzieci ich, bo przecież Matka Boża łączy wszystkich. I w tej chwili pomodlimy się razem, moi drodzy. Idziemy razem do Matki Bożej. One są wszystkie tu osoby prawosławne, ale przecież Maryja nas łączy. Dlatego rozpoczynamy tę krótką transmisję. Oczywiście jeszcze dzisiaj będzie msza święta o 19:30 w sanktuarium. Pozwólcie, że razem właśnie z tymi, którzy uciekli przed wojną, przyjdziemy do Matki Bożej. Ona nas może uchronić, ona nas może ustrzec. Więc rozpoczynamy tę wspólną modlitwę tu w ich domu, gdzie na ten czas ofiarowaliśmy im tu w naszej parafii we Florencji koło Jurzy, tak jak w wielu miejscach w Polsce, również i w innych krajach. Cari fratelli e sorelle, vi saluto tanto. In questo momento siamo vicino casa dove ci sono le mamme con i bambini dall'Ucraina. Qui nella nostra parrocchia, nella Florencja, prima che avremo la Santa Messa in italiano ore 18:30, siamo qui perché il quadro della Madonna è arrivato nella loro casa. Stasera porterò immagine fermandomi a Częstochowa per un attimo, perché dopodomani festa della Madonna di Częstochowa, Maria Regina della Polonia, ma domani con questa immagine arriverò in una città di nome Wieluń, dove sarà raccolta questa preziosa immagine della Madonna Assunta. Come sappiamo che ci sarà la sua coronazione 15 agosto prossimo. Saremo domani pomeriggio nella città di Wieluń, Wieluń, dove le prime bombe sono cadute all'inizio della seconda guerra mondiale. Ora siamo a casa con Maria, con gli ucraini, con le mamme ucraine. Permettete che con anche questo canto della Madonna in lingua ucraina entriamo davanti Maria. Maria, <clears throat> donaci Gesù, Maria, donaci proprio il suo amore. A teraz tą pieśnią ukraińską.
Szczególnie wykonaną przez mocnych w duchu, chciejmy ukłonić się Matce Bożej Wniebowziętej, a jak ją nazywamy, dobrego początku, i pomodlimy się o pokój i za tymi, którzy z Ukrainy przebywają w Polsce i w innych krajach, bo musieli uciec, by ratować swoje życie. I za tymi modlić się będziemy, którzy tam pozostali i którzy tak bardzo potrzebują naszego wsparcia.
Дай мені почути твій голос, розпізнати його. Дай мені вибрати твої слова серед тисячі слів. Дай мені побачити твоє обличчя. Мир я знаходжу в тобі, коли бачу тебе близько. Ісус, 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 Ісус. Дай мені милість Твою, не боятися. Дай мені повірити, що можу творити чудеса в Твоє ім'я. Ісус, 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 Ісус. Постав мене На скелю. Зміцни мене, вибираю тебе назавжди. Ісус, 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 Ісус,
Matko Najświętsza, która nieustannie pielgrzymujesz w tym cudownym wizerunku Wniebowziętej Dobrego Początku, wyruszasz w kolejny etap dzisiaj do Wielunia, do miasta, gdzie w 1939 roku rozpoczęła się II wojna światowa. Dzisiaj tutaj, pośród tych, którzy przybyli z Ukrainy, którzy musieli uciekać ze swojego kraju, dziś stajemy przed Tobą, Matko. Stają tu dzisiaj mamy ze swoimi dziećmi. Prosimy szczególnie Ciebie o pokój, aby żadna już bomba nie zniszczyła żadnego miejsca na Ukrainie, ale by nie spadła również na żaden inny kraj. O Matko, polecamy Tobie w tej tajemnicy Różańca Świętego, w tajemnicy Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Polecamy Tobie te matki tutaj mieszkające i w różnych miejscach ze swoimi dziećmi, którzy są na terenie Polski i innych krajów, którzy musieli opuścić Ukrainę.
Mario, zajmij się nimi. Weź ich pod swój płaszcz, aby jak najszybciej mogli powrócić do swoich domów, aby nastał pokój, ale szczególnie prosimy Cię za tymi, którzy pozostali tam na Ukrainie. Modlimy się teraz w tajemnicy wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Prowadź nas, wołamy do Ciebie i chroń nas, i aby pokój był również tu pośród nich. Razem mieszkają ze sobą, aby byli w zgodzie, aby się wzajemnie szanowali.
Пресвята Мати, яка постійно перебуває в паломництві цьому чудовому образі, припущення про добрий початок, вирушила сьогодні до Велуна, до міста, де у 1939 році почалася Друга світова війна. Сьогодні тут, серед тих, кому довелося тікати зі своєї країни, з України, матерів зі своїми дітьми, ми просимо особливого миру, щоб більше бомба не знищувала жодного місця в Україні, але щоб вона не впала на жодну іншу країну. Ми вітаємо вас у цій таїнстві вервиці святого Успіння Пресвятої Богородиці. Ми вітаємо вас з цими матерями дітей, усіх тих, хто перебуває в Польщі та інших країнах, які були змушені покинути Україну. Маріє, подбайте про них, щоб вони могли якомога швидше повернутися до своїх домівок. Але ми особливо просимо вас про тих, хто залишився в Україні. Молимося в таїнстві Успіння Пресвятої Богородиці. Мати веде нас і оберігає нас.
O Madre nostra, Regina Assunta, in questa immagine miracolosa che ti ha chiamato Madre di buon inizio, stai facendo il suo pellegrinaggio, o Assunta in cielo, passando qui a questa casa dove vivono le mamme con i bambini dall'Ucraina. Stai passando, proseguendo il suo cammino verso la città di Wieluń, dove nel 1939 era inizio della Seconda Guerra Mondiale. Oggi, insieme qui, con le mamme e bambini da Ucraina, noi chiediamo, o Maria, intercedi per la pace in Ucraina, nel mondo, anche in Italia. Chiediamo che non cade più nessuna bomba sull'Ucraina e in altri paesi. O Maria, a te tutto affidiamo in questo mistero del Rosario Assunta in cielo. Ti affidiamo queste mamme e i loro bambini, quali sono in territorio della Polonia, In territorio d'Italia e altri paesi, le mamme e bambini che dovevano scappare dall'Ucraina perché c'è la guerra. E ti chiediamo, Madre, intercedi che loro possano più presto ritornare nelle loro case. Preghiamo per loro familiari che sono rimasti in Ucraina. Ti preghiamo, Madre Assunta di buon inizio, intercedi, guidaci e anche, o Madre, donaci la tua sicurezza, prendici sotto il tuo manto. A te, o Madre, preghiamo. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi,
teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Ave Maria, piena di grazia, Signore con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Mario, Matko Boża,
módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą,
błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Ave Maria, piena di grazia, il Signore con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O Matko, prowadź nas nieustannie i chroń nas. Prowadź wszystkich, którzy potrzebują tej modlitwy teraz, a zwłaszcza tych, którzy bronią swojej ojczyzny tam na Ukrainie. Prowadź ich wszystkich, aby mogli przetrwać ten trudny czas. Prosimy Cię za tymi, którzy tam są ranni, polegli, za chorych, tych, którzy zginęli, broniąc Ukrainy. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Nim wyruszy obraz Matki Bożej, przyjmiemy Boże błogosławieństwo. Chciałbym, żeby teraz razem, żebyście podnieśli obraz. Podnieście ty i z nią podnieście obraz wysoko. Ora, prima che parte questa immagine, loro alzano il quadro della Madonna e riceviamo la benedizione. Questa immagine da sotto, pod spodem, jeszcze, wyżej, tu na to, podmóżcie jej. Jeszcze, jeszcze, wyżej. I dzieci, ecco. Ecco, vediamo i bambini che possono salutare la Madonna e noi anche. O Madre, guidaci a tutti noi, benedici e prendi sempre sotto tua protezione. O Mario, prowadź nas i weź nas pod swoją opiekę. Przyjmijmy błogosławieństwo. Riceviamo la benedizione tutti. Sławi Wszechmogący Bóg, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Matkę Bożą teraz wyprowadzimy na wierzch, dobrze. Pani, weźcie obraz.
Jak mocno serce biło mi, gdy po raz pierwszy ujrzał obraz Twój.
Bez tego wyjdziemy. Weź obraz. Tak, jeszcze od dołu. Od dołu, z drugiej strony.
Spragniony łask miłości Twej, wołałem: Matko, wysłuchaj mnie. Wśród
Tylu dróg
poprowadź serce me, prowadź je tam,
gdzie radość piękna jest.
gdzie radość wieczna jest. Wśród
Wśród tylu dróg
poprowadź serce me,
prowadź serce me, prowadź je tam.
prowadź je tam, gdzie radość wieczna jest. Jak czasem w życiu bywa źle, każdy z nas o tym dobrze wie. Ja jednak wciąż ufam, że Ty, Matko, będziesz prowadzić mnie.
Tutaj się staniemy.
Wśród tylu dróg poprowadź serce me, prowadź je tam, gdzie radość wieczna jest. Wśród tylu dróg poprowadź serce me, prowadź je tam, gdzie radość wieczna jest. Bywają w życiu chwile złe, ja także często miewam je. Więc modlę się o Bożą dłoń i wołam: Matko, szczęściem mi bądź. Wśród tylu dróg poprowadź serce me, prowadź je tam, gdzie radość wieczna jest. Wśród tylu dróg poprowadź serce me, prowadź je tam, gdzie radość wieczna jest.